Choinkę stroję, pierniki robię, choinkę stroję, pierniki robię, choinkę stroję, pierniki robię, choinkę stroję, pierniki robię. Wszędzie są światła, na balkonach i na oknach, wszędzie są światła, na balkonach i na oknach. Święta są bliżej, coraz bliżej święta są. Choinka świeci się, już prezenty są pod nią, czapki mamy Mikołaja, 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 czapki mamy Mikołaja, Mikołaja, Mikołaja. Święta to najlepszy okres w roku jest. Święta to najlepszy okres w roku jest. Cały dom stroję w lampki świąteczne. Cały dom stroję w lampki świąteczne. Na bani już nie jedziemy, na bani już nie jedziemy. Ale hejtem się dalej nie przejmujemy, nie przejmujemy. Kevin znowu sam jest w domu i się zgubił w Nowym Jorku. Święty Miki znów mi utknął w kominie. Ale w sumie my nie mamy tu komina w naszym domu. Zimno jest, ale szejki z maka dalej pijemy. Śnieg napadał, zaraz będzie robiony bałwan. Napisany już jest list do świętego Mikiego. Wesołych świąt widzowie, to była nasza piosenka. Siemka widzowie.